Cześć, witam Was Jacenty. Dawno nie było rybki, a jak tak się złożyło, że dzisiaj piątek, także rybka będzie jak najbardziej wskazana. Mamy tutaj dwa filety z miruny. Piękne, piękne płaty, zobaczcie. No i co? Nie będziemy robić dzisiaj rybki panierowanej, czy sauté z patelni, czy na parze, ale zrobimy coś też fajnego, delikatnego. Ktoś powie, no ciekawe co z tego zrobi, chyba tego nie będzie mielił, bo maszynka tutaj stoi obok. No właśnie zmielimy. Zmielimy to na szarpaku. To jest filet, także tutaj żadnych ości praktycznie nie ma. Przejedziecie sobie palcami w tych miejscach, gdzie jest kręgosłup i gdzie są te dłuższe ości. Ale jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby w mirunie, no z tego źródła, z którego ja mam, żeby jakieś były, jakieś były tam fragmenty kręgosłupa. Jest dobrze wyfiletowany. Jest to z wschodniego Pacyfiku ryba, z Patagonii, Ameryka Południowa. Także wody bardzo czyste. Zresztą ta rybka jest wyśmienita, ona ma bardzo dobre walory, nie tylko kulinarne, co i zdrowotne. Także polecamy tą rybkę dla osób, które z jakichś tam względów muszą być na diecie, albo dla osób starszych. Tak widzicie. <laughs> Ja ją zmielę na szarpaku. Dodam dwa jajka do związania całości. Oczywiście ta pietruszka też tu nie jest na ozdobę, bo ona będzie posiekana i ona też nam troszeczkę i doda kolorytu tym pulpecikom, ale i smaku. Doprawiać będę pieprzem i solą cytrynową, żadnych innych przypraw. I co? I do utrzymania soczystości mięsa, to mięso jest bardzo soczyste, ale żeby ono się nam nie wysuszało podczas smażenia, dodaję troszeczkę, tu są ze trzy łyżki, ale zobaczymy, ile nam to będzie wchłaniało, trzy łyżki yy, mąki krupczatki. I tak samo tu mam krupczatkę do obtaczania, zostawię, zostawimy sobie na tackę, potem będziemy robić dalszą obróbkę. No i co? Zaproponuję do tego, do tego fileciku, do tych pulpetów, zaproponuję Wam frytki. Zaproponuję frytki, ale z batata. Batat jest pocięty w taką frytę centymetr na centymetr około. Trzeba go wcześniej kilka razy wypłukać. Zostawiałem go, zostawiłem go w wodzie zimnej jeszcze na pół godziny. Później zlałem. Ta, chodzi o to, żeby pozbyć się skrobi, żeby ta, te, ta, ta frytka była jak najbardziej chrupiąca. I smażyć będziemy w piekarniku, troszeczkę skropimy sobie oliwą. Smażył będę w piekarniku na papierze do pieczenia. Także to będzie dodatek taki węglowodanowy. Zaczynamy od tego naszego fileciku. Kroimy go w paski, żeby wszedł nam do maszynki. No i jedziemy. Mniej więcej takie paseczki.
Tu już mamy nasze mięso. Zobaczcie, piękne. W nim jest tyle wody, ile musi być w mięsie, a nie tak, że sobie po prostu ta woda gdzieś tam wypływa na boki. Świetny gatunek, świetny gatunek do, do kuchni. Pietruszkę siekamy drobno, bez tych gałązek, bez tych pędów, one są zbędne. A dodajemy jeszcze gałkę muszkatołową. Ona daje też fajny aromat. Nie za dużo, taki dosłownie kawałeczek. Dodajemy sól cytrynową. Około pół płaskiej łyżeczki pieprz. I teraz tak, mamy tutaj nasze dwa jajka, żeby nam posklejały ten, ten nasz produkt. O, dobrze. Tak, i teraz sobie dodajemy mąkę krupczatkę, która nam będzie spulchniała jeszcze dodatkowo tą, tą naszą masę. Ona ją będzie, ona też ją będzie wiązała fajnie i przytrzymywała będzie wilgoć podczas smażenia. Jeszcze troszeczkę. Będziecie to czuć w ręku podczas mieszania, że ta masa już jest odpowiednia, jeśli chodzi o, o gęstość. No, ja myślę, że tyle, co tutaj przygotowałem, czyli trzy takie płaskie łyżki duże, stołowe mąki krupczatki, że tyle to będzie właściwa ilość. Poczekać trzeba chwilę, z dziesięć minut, żeby ta mąka krupczatka wchłonęła troszeczkę tej wilgoci. Damy troszeczkę odpocząć naszemu mięsku i bierzemy się za chwilę za formowanie. Jestem po dziesięciu minutach. Przemieszamy sobie jeszcze nasze mięsko i formujemy zgrabne kuleczki. Takie kuleczki sobie zgrabniutkie tutaj wędrują do naszej krupczatki. Dość dużo nam tych pulpetów tu wychodzi. Także mamy pełną praktycznie tackę. Olej już się rozgrzewa. Ja smażę na rzepaku. Na dobrym oleju rzepakowym. Lekko splaszczymy nasze pulpeciki, żeby nam się fajnie dosmażały równiutko. Już czuć, że on już jest na takiej granicy. O, ładnie skwierczy. To znak, że olej jest dobrze rozgrzany. Smażymy na rumiano z jednej, z drugiej strony. Mamy usmażone nasze pulpeciki. Zobaczcie, jak wyglądają. Piękny złoty kolor. Tutaj mamy naszą marchewkę. Podgrzana, fajnie podduszona na masełku. Dajemy sobie na talerz. Zobaczcie, jak to wygląda. A zaraz Wam spróbuję pokazać, jak on wygląda w środku.
Soczysty, chrupiący, widać nie jest wysuszony. Hmm. Rybka przepyszna. Powiem wam, to jest coś takiego, jakbyście jedli paluszki rybne, <laughs> ale w stu procentach z ryby. Zupełnie inny smak. Sól cytrynowa też tu fajnie podkręciła ten smak. Serwuję rodzince na obiadek. A my do zobaczenia do następnego razu. Pa, buziaczki.